Siemano, ja jestem Yaban, to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed 2. No i co, ostatnio zrobiliśmy sobie przygotowania i dzisiaj chyba już będziemy robić akcję. O, wpina się Ezio. Okej. Mamy to ognisko. Elegancko.
It's time.
You did it. It's beautiful.
See. Now let's hope your idea works, because we're nearly out of time.
Listen close, Ezio. You're going to want to fly from fire to fire. The heat of each one you pass over should lift you back up in the air again.
Jasne. Okej.
Bene.
Careful, though. There's archers out on the roofs tonight. Avoid those arrows, or it will be a short trip.
No ale przecież się ich pozbyłem.
I wish there was some way I could use my sword while flying this thing.
<laughs> Well, you do have your feet free. If you get close enough without taking an arrow in the head, <laughs> maybe you could kick them off the building.
Nice.
It's now or never, amico mio.
No to dawaj, piloty machina latająca Leonardo do Palazzo Ducale. Po dostaniu się do środka zabij Carlo Grimaldiego. Okej. Lecimy, Ezio.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
<laughs> Demon. Patrz, kurwa, dam. Nie! Chyba pojebałem czarowanie.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
No, no. To będzie porażka. Ile ja się razy wywalę na ten głupi ryj w tym odcinku? Na samej tej lotni? Oj.
Ma cos'è?
Możecie liczyć.
Shoot! Shoot the flying demon!
Okej. Idzie nieźle. No. Leć w górę.
Nie, nie będę kopał jeszcze. Nie ma szans. Leć w górę, Ezio, leć w górę, leć w górę, leć w górę. No leć w górę. Ezio. <laughs> Ezio. Dobra, spojrzałem na mapę. Jak polecę w dół, w dół. W lewo, to powinno mi się udać. Powinno mi się udać. Dawaj, dobrze. Nabierz prędkości, Ezio. No tutaj już będzie daleko. No właśnie. Nie mogę podlecieć w górę. Teraz dopiero podleciał. No, złapiesz? Dzięki. Dawaj. Ładnie. Jest. Dobra, robimy to. Pięknie. Już ostatnie ognisko. Na pewno to jest ostatnie ognisko. O nie. Dolecę? Doleciałem. Uch, jest. Jest. Toż to ognisty ptak. Ognisty demon. Latający.
What was that?
Don't worry. Probably just kids with firecrackers.
A prawda?
Come, it's your move.
Tak. Niepostrzeżenie dostać się do palazzo. O. Nice. Tam mam się dostać. Niepostrzeżenie. Oj. Mhm.
Isn't that?
Za Ezio.
Stop, messere!
No i dupa. Nie, Ezio musi nauczyć się skakać. Albo użytkownik. Okej. Tym razem zróbmy to lepiej. Dobrze. Ech, no wygląda to jakby tak o trzeba było. Ale czy to się uda?
Stop!
Udało się.
Signore, don't drink that!
You are too late. The Doge is dead.
What, Carlo?
O nie.
Apologies, Signore. But you should have listened to me when you had the chance. Seems you have failed, assassin.
Czyli ten złoty to jest
Forgive me, signore. I tried.
Why?
dobry.
What was it all for?
A raczej był.
Assassino! Assassino! He's killed the Doge! The Doge is dead!
Assassino!
Twoja stara. No, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Hehe. Odsłoniłeś się, dziadek.
It takes one assassin to kill another, it seems.
We kill thinking it's best for us. Do we not, Messer Ezio?
I do this not for myself. Compio questo sacrificio per il bene superiore.
For the family.
Requiescat in pace.
Jest in pace. Dobra.
You killed me? You killed me!
No, niestety. Bywa to. No to pięknie. Weź tu, człowieku, ucieknij. Czego oni tylu... O, chociaż. I co wy na to? Co powiecie na taką sztuczkę? O. Dobra. Sięgnąć nieba. Mamy to. I strona kodeks? Ulala. Już ósma sekwencja była. What the shit? No oczywiście ładowanie. Na tym terenie płaszcz nie daje żadnych premii. No wiem, wiem. Republika Wenecka, 1486 rok. No. Dobrze, dobrze. Wszyscy wiemy, jak wygląda Wenecja. Przynajmniej w Assassinie drugim. Pozwiedzaliśmy sobie już. No i zachodzimy do Leonardo. Ale może zanim do Leonardo, to może tutaj taki afisz sobie zgarniemy. No okej. No i sprawdźmy. Co tam ma dla nas do powiedzenia Leonardo, co my mamy mu do powiedzenia. Słuchajmy.
Ah, Ezio! Dio mio! You're alive! Is it true? They say you killed the Doge.
I was trying to save him, Leonardo, but the truth matters little. I failed, and now I'm the most wanted man in Venezia.
Well, perhaps you are in luck. It's Carnevale in Venezia. This is the time when everybody goes without a face.
That's why I'm here. Do you have a mask I can wear?
Of course, of course. Somewhere in here.
Karnawał w Wenecji.
Grazie, amico mio. And I have something for you.
Oh, more of the Codex.
Ano.
Aha. This one's quite complex. It's a new design, my friend. A mechanism for your wrist, but not a blade. In fact, it seems to be a kind of arma da fuoco, but as small as a hummingbird.
Uuu.
Is that possible?
I have no idea. Let's build it and find out.
No nieźle. Broń palna. Wypróbuj prochową modyfikację ukrytego ostrza. <laughs> Naucz się posługiwać pistoletem. Okej, no to zobaczmy. Zobaczmy, jak działa ten pistolet. Co? Co tu się znowu zbugowało? Czy to petardy jakieś? Gdzie ja mam iść? To jest grane. Tutaj. No. Fajerwerki. Pistolet. Tu jest. Okej. A. Trzeba przytrzymać. Im dłużej trzymasz, tym większa szansa na trafienie. Rozumiem. Rozumiem. Odrzut. Recoil. Dobra. Fajne to. Podoba mi się. No ale to takie w sumie ukryte ostrza. Tylko słabsze. Tak mi się wydaje.
You done me good, brother.
Ma certo. But I'm sure your return was not just to play with new toys. Is it about this terrible new Doge they've installed? Marco Barbarigo?
Mhm.
Then you'll want to speak with your friend Antonio. I've seen him quite a bit lately at a mutual friend's. I'd look for him there, in the Dorsoduro district, to the south. Ask for Sister Theodora.
Sister?
Well, <clears throat> in a way. Yes, sister. And Ezio, you can't be carrying weapons out there today.
Grazie, Leonardo. Now, about that mask.
No jako tam masz maskę dla nas? Dla Ezio. Uuu. Fajnie. Fajowa ta maseczka. Marco Barbarigo, dobra. Jest grobowiec.
A i są kolejne punkty widokowe i strony kodeksu. To mi się podoba. Incognito w czasie karnawału. Dobra. Zgarnijmy ten kodeks. Tę karteluszkę. Zgarnijmy te punkty i możemy lecieć z karnawałem. Dobra, zdobyłem stronę kodeksu. Ale przy okazji zróbmy sobie też ten grób. A punkty widokowe, punkty synchronizacji to się zaraz robi. No i zobaczmy. Cóż tutaj może być? Jak to będzie wyglądać? Po prostu korytarz. Rozwiąż zagadki katakumb Visitazione, by znaleźć ukrytą w nich pieczęć asasyna. Tak jest. Okej.
Huh. There is something moving over there in that haystack.
Sit back down. We're in the middle of playing a tarot game.
Aha, aha.
No, no, this time I saw something. I know it.
That's what you say every time.
Myślisz.
You were right. There was something in the haystack, you feminuccia.
Ty cioto.
I'm tired of your jokes. This isn't funny. I could have been killed.
By rats.
You don't take our work seriously. One mistake, one time you turn your back in the wrong direction, and you're dead.
No.
Because of rats.
I'm not going to explain myself to you anymore.
Dobra, skończcie gadać.
Please, don't stop. This is so entertaining.
Let me be.
Please, come back.
No!
I'll protect you. <laughs> Don't worry.
Vaffanculo!
Is this really how it's going to be?
Ja poczekam, ja mam czas.
Si.
Aha. I co? Nie mogę go tak tu wciągnąć? Dobra, nie, to nie. Elo. Śmieciu. Tyle czekałem, żeby cię dorwać. Tak długo czekałem.
Leave me alone!
Ty mi takie rzeczy robisz.
Run faster!
Ja cię dorwę, wiesz o tym.
Leave me alone!
Jasne, jasne. O matko. O mater Deo.
Yes, I think I got away.
Już się męczy.
Run faster!
Już dyszy.
Leave me alone!
Aha.
Have to find a way out before he kills me.
Aj, gościu, macie dziury. Macie dziury. Już wiem, jak tutaj się poruszać. O, tylko Ezio nie wie.
I think I got away.
Ty ćwoku, ty.
Run faster!
No, no.
Leave me alone!
A ja tak sobie skoczę. I co? Chodź tu, gnoju.
We're under attack! Guards!
Jest. Końc. Uff. No dobra, wiem. Wszystko wiem, jest przede mną. Otwórz drzwi. Ale...
Anyone going to the Duomo for Mass tomorrow?
Oho. Jeszcze jedną bombę mam.
Ah, I fold. You're finished. You can't
Aha!
I co, jak się wam to podoba? Ezio. Dobra. Może być. Przechodzimy dalej. Kolejne fajne. Kolejny fajny zameczek. Punkt kontrolny. O nie. To chyba na czas. Widzę kółko. Więc to na czas będzie. O. Po tych rurkach. Znowu i rury. Znowu takie rurki. O matko. Aha. Okej. Aha. To nieźle. O mój Boże. Boże mój. O. Mogę to zresetować. Elegancko. Dobrze. Dobrze, zatem lecimy jeszcze raz.
No gdyby Ezio nie był debilem. O, dobra. Już chyba wiem, o co chodzi. Mam jakby próbować wpiąć się na ścianę, a potem podskoczyć w wybranym przez siebie kierunku. To może nie być takie łatwe, zważając na mechaniki o Jezu. Zważając na to, jaka ta gra jest stara i jak te mechaniki są słabo, że tak powiem, konstruowane. Dobra, ale ciśniemy, ciśniemy. Nie. Już byłem tak blisko. No nic. Chyba trzeba zresetować, bo nie starczy mi czasu. Okej, kolejna dźwignia uruchomiona. Dawaj, dawaj, Ezio. A teraz tutaj. No. Trzecia, jeszcze jedna. Gdzie ty idziesz? Nie. Tutaj miałem się dostać. Cholera. A na to nie mogę wskoczyć? A, no tak. Krzaczki przeszkadzały. Krzaczki, kurwa. No i od nowa. Gdzie teraz? Tutaj? Ja pierdolę. Czyżby nie starczyło mi czasu? Mam nadzieję, że mi się uda tym razem. Najgorsze jest to, że to dziadostwo trzeba bezbłędnie zrobić. O! Chyba git. Okej, mamy schodki. Jebane młotki. Symbol Asasina.
Dobrze. Okej. Wchodzimy do krypty. No coraz to bardziej, kurde, przekombinowane. No i mamy od razu skarby. Sarkofag oczywiście na końcu. Najpierw te malutkie skrzyneczki. Malutkie skrzyneczki, 500 florenów każda. Każdej z nich. No i pieczęć. Co tym razem? Jakaż to pieczęć? Miecza. No i mamy włas. Nie sekretne drzwi, tylko włas. Proszę tutaj. Ej! Wszystkie pieczęcie już mamy. Nie chcę nic mówić, ale <laughs> za wszystkie pieczęcie jest zbroja Altaira. Czy raczej szaty. Kanałami jak ten szczur. No, Ezio. Grubasie, wyłaź. Dobra. I nie udajemy się na karnawał. O nie, nie. Ja tu jeszcze porobię punkty widokowe w tej dzielnicy. I zakupię co trzeba. Czy jakiś lepszy miecz? Chyba nie. Jakaś lepsza mała broń? Chyba nie. Amunicja się przyda. Petardy dymne i pociski. A, pociski mam fulla.
Ciao, signore. Mention me to your amici.
Dobra. Dobra, porobię te punkty widokowe i widzimy się w Monteriggioni. Dobra, jesteśmy oto w miejscu z pieczęciami. Włóżmy te pieczęcie pozostałe. Jedna. To jest, to jest. Ezio. Ezio, mogłeś to nasmarować. Ale okej. Albo wujek mu. W końcu to jest jego willa, prawda? Willa wujka Mario w Monteriggioni. No i ostatnia pieczęć. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
A to już było nasmarowane. No.
Thank you, Altair, for this great gift. May it shield me from my enemies.
Jest. Uuu. No i proszę bardzo, i pelerynka też. I wartość Monteriggioni wzrosła. Jak ta pelerynka się w świetle prezentuje, no piękna. Ezio, piękny jesteś. Piękny. I tym pięknym akcentem sobie zakończymy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. I pamiętajcie, działamy w ciemności, by służyć światłu. Do zobaczenia.